Zanim przedstawię Wam nawiedzone lustro, warto powiedzieć parę słów o domu, w którym się ono znajduje. Rezydencja położona jest na terenie dawnej plantacji Myrtles. Przez prawie dwieście lat swego istnienia dom ten przechodził z rąk do rąk, a jego właściciele często skarżyli się na obecną w nim złą energię. Nic więc dziwnego, że mówi się o nim jako jednym z najbardziej przerażających miejsc w całych Stanach. Przyjmuje się, że w domu tym rezyduje przynajmniej dwanaście duchów. Budynek został postawiony na terenie indyjskiego cmentarza. Być może ta zniewaga spowodowała, że dzieją się tam upiorne rzeczy. I to nie tylko te związane ze zjawami, które snują się po korytarzach posesji, ale i sprawami całkiem ludzkimi. W domu tym zostało zamordowanych dziesięć osób. W rezydencji zabito między innymi Sarę Woodruff, która była jedną z pierwszych mieszkanek tej rezydencji, oraz dwójkę jej dzieci. Zgodnie ze zwyczajem, po śmierci domownika nakazywano zakrywać wszystkie lustra w domu. Tak też zrobiono i tym razem. Zapomniano jednak o jednym z nich. Legenda mówi, że dusze Sary i jej dzieci zostały wciągnięte do lustra i uwięzione tam na zawsze. Goście tego miejsca często zauważają dziecięce rączki odciśnięte po drugiej stronie zwierciadła.